Do waszej matury podstawowej z matematyki 2025 zostało 14 dni i dzisiaj zaczynamy, otwieramy ten maraton takim zadaniem, którego bym bardzo mocno się spodziewał w tym roku, czyli będzie to równanie wymierne, zadanie otwarte. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
I na starcie jeszcze informuję, że zadania zamknięte z różnych logarytmów, potęg i tak dalej możecie znaleźć tutaj, czyli z kompilacji maratonu z tamtego roku. Polecam 3 godziny ponad tak naprawdę dużej dawki matematyki. No a jeżeli byś chciał połechtać algorytm YouTube'a, będę wdzięczny za hashtag w komentarzu matura 2025. Lecimy. Dane jest równanie 2 przez 2x plus 1 równa się x minus 1 przez x plus 2. Wyznacz dziedzinę tego równania oraz rozwiąż to równanie. Pierwsza rzecz, od której bym chciał wam powiedzieć, to dużo różnych równań wymiernych, wszystkie typy są na kanale, także tu ewentualnie macie materiał. Natomiast jeżeli wam w zadaniu nawet nie powiedzą, że macie wyznaczyć dziedzinę tego równania, to i tak musicie to zrobić, ok? Tu akurat trochę podpowiedzieli, natomiast żeby dobrze i poprawnie rozwiązać równanie tego typu, czyli równanie wymierne, to musicie zacząć od założeń i od dziedziny. O tym nie zapominajcie. A i dajcie w ogóle znać w komentarzu, bo zmieniłem trochę kadry na ten maraton, żeby się tu trochę działo więcej niż zwykle. Zobaczymy. No póki co zmieniłem obiektyw na stary mój ulubiony, zobaczymy. No jest trochę węższy kadr, ale przycisk się mieści, więc to chyba najważniejsze. Dobra, czyli pierwsza rzecz to są założenia. Założenia, czyli że ten mianownik pierwszy, bo nie można dzielić przez 0 w matematyce, musi być różny od zera. Ok, to od razu rozwiążmy. No to 2x w takim razie będzie różny od minus 1. Jak podzielimy sobie przez dwa stronami, no to x będzie różny od minus 1 drugiej. Pierwsze założenie. Założenie drugie to, że ten mianownik drugi również musi być po prostu różny od zera, czyli x plus 2 różny od zera. Jak przerzucimy dwójkę na drugą stronę, x będzie różny od minus dwójki. No dobra. No i na koniec dobrze by było to podsumować wszystko piękną dziedziną. Dziedzina w takim razie to będą wszystkie liczby oprócz tych dwóch, które nam wyszły, że nie mogą nimi być. No bo wtedy byśmy dzielili przez 0. Czyli to będą wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus, no załóżmy po kolei minus dwójki i minus jednej drugiej. Czy trzeba tu robić to po kolei? Mogłoby przyjść pytanie. Nie, no teoretycznie nie jest to jakiś błąd. Na pewno bardziej elegancko jest, jak układacie w zbiorach od najmniejszej do największej liczby, natomiast no punktu wam za to nie zabiorą, może tak powiem. O, no dobra, mamy dziedzinę, czyli to wyznacz dziedzinę równania mamy odhaczone. Co dalej? No dobra, przypiszmy sobie to równanie. I tutaj jest taka metoda tak naprawdę dość na pamięć można to zrobić i jeżeli macie taką sytuację jak w tym zadaniu, czyli macie równość dwóch ułamków, czyli a przez b równa się c przez d i oczywiście zrobicie swoje założenia, że oba mianowniki, czyli b i d jest różne od zera, to tu można wykorzystać taką metodę na tak zwane przekątne, czyli mnożenie jednej przekątnej jest równe mnożeniu drugiej przekątnej, czyli a razy d na przykład będzie równe b razy c. Takiego motylka robimy. To tak naprawdę wynika z tego, jakbyście to pomnożyli obustronnie przez b, d, czyli przez oba mianowniki, to tutaj to b się skróci z tym b, tu d się z tym d skróci po drugiej stronie i rzeczywiście zostanie nam AD równa się BC. To taki przepis na tego typu równania do zapamiętania, jak lubicie na pamięć po prostu. No dobrze, to tak zróbmy, czyli 2 razy x plus 2. Pamiętajcie, że nie mogę, pamiętajcie, że jak zapiszę tak, 2 razy x plus 2, to jest co? To jest źle, bo to wyrażenie musi być w nawiasie. Mnożycie przez cały licznik, mianownik i tak dalej. Równa się mnożenie tej przekątnej, czyli równa się 2x plus 1 w nawiasie już razy x minus 1. No i trzeba to wymnożyć i zrobić z tym porządek. Czyli tu mamy 2x plus 4, tak, dwójka z x, dwójka z dwójką i teraz nawias razy nawias to każdy z każdym. 2x razy x to będzie 2x kwadrat, 2x razy minus 1 to będzie minus 2x, 1 razy x to będzie plus x i 1 razy minus 1, pamiętajcie, że wymnażacie razem z tym minusem, tak, tą jedynkę. 1 razy minus 1 to będzie minus 1. No dobrze, robimy porządki, ponieważ widać, że x kwadrat się pojawia, więc spodziewamy się równania kwadratowego, więc raczej wszystko na jedną stronę, żeby 0 było po drugiej. No to przerzucę wszystko na lewo. Czy będzie minus? Pamiętajcie, że przy przerzucaniu składników zmieniacie znak. Będzie minus 2x kwadrat plus 2x minus x plus 1, to są wszystkie rzeczy stąd i jeszcze zostało nam plus 2x, bo było po lewej, i plus 4 równa się 0. Dobra, no to minus 2x sobie zostawiamy i teraz robimy porządki. Tutaj jest, to jest 2x minus x, 2x. No to tak, 2x plus 2x to będzie 4x, minus x to będzie 3x, czyli to będzie plus 3x, no i 1 plus 4 to będzie plus 5. Równa się 0, dostaliśmy równanie kwadratowe. Dlatego to zadanie za 3 punkty, bo jednak coś tu jest do zrobienia. No to delta może tutaj, jeżeli nie macie wprawy, to nie ma problemu, zapisujcie sobie współczynniki, czyli to, co przystoi przy naszym x kwadrat, czyli to jest nasze a, czyli to jest nasze a, czyli a jest równe minus 2. To, co stoi przy samym x, to jest nasze b, a to, co stoi bez jakiejkolwiek tutaj niewiadomej, to jest po prostu, no i delta to jest b kwadrat minus 4ac, ale to myślę, że już pamiętacie, wydaje mi się. Czyli b to jest 3, czyli 3 kwadrat to będzie 9, minus 4 razy a, czyli razy minus 2 i razy c, czyli razy 5. Równa się, równa się 9 i tu mamy tak, dwa minusy w mnożeniu dają plus, czyli będzie na plusie 4 razy 2 8, 8 razy 5 to będzie 40 i plus 40, delta wychodzi 49. No dobrze, czyli wiemy, że pierwiastek z tej delty, delta wyszła dodatnia, czyli dwa rozwiązania, będzie 7. No i teraz tak, x1 to było minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, Tych wzorów nie musicie zapisywać, jakie pamiętacie, no ale robimy sobie powtórkę, także jakby co, jest to w karcie wzorów. Czyli minus b to będzie minus 3, minus 7 przez 2 razy minus 2, czyli przez minus 4, minus 10 tak naprawdę na minus 4, to po skróceniu wychodzi mi 5 drugich. No i nasze x2 to jest minus b plus pierwiastek z delty podzielić na 2a, czyli u nas będzie minus 3, tym razem plus 7, ale nadal przez minus 4. Na górze zostaje 4 przez minus 4, 1 minus w dzieleniu daje minus, czyli będzie minus 1. No i teraz słuchajcie, to jeszcze nie koniec tego zadania, bo my musimy sprawdzić, czy to rozwiązanie i to rozwiązanie to mieści się w dziedzinie. Czyli wracamy sobie do dziedziny i co tutaj w dziedzinie było? Że rzeczywiste bez minus dwójki i minus jednej drugiej. No dobrze, no to 5 drugich nie jest ani minus dwójką, ani minus jedną drugą, minus jedynka tak samo, czyli zarówno 5 drugich należy do dziedziny, jak i minus jedynka należy do dziedziny. Ok. No i teoretycznie jak tak zapiszecie, będzie ok, natomiast na pewno nie zaszkodzi zrobić odpowiedź na koniec, czyli x możemy zrobić, że należy i w klamerce wypiszmy te możliwe nasze xy w kolejności minus 1 i 5 drugich. Moglibyście też napisać, że x jest równy minus 1 lub x jest równy 5 drugich, tak też by było poprawnie, jak tam wolicie. Tak? No dobrze, no to takie równanie wymierne, czyli taki dość mocny pewniaczek wydaje mi się na ten rok. No to w ramach pracy domowej trzymajcie bardzo podobne zadanie do przećwiczenia, a w komentarzu napiszcie, jaka będzie odpowiedź, czyli w takim razie odpowiedź x no równa się, czy x należy, no będzie trudniej czasami zapisać, także może być x równa. Miłego dnia życzę i do usłyszenia jutro o 20.
A po co mi ta matma?
A tu macie kompilację maratonu z tamtego roku, czyli jeden film, którego potrzebujesz, żeby zdać maturę. Przynajmniej na 30, jak i nie 80%, jak opanujesz ten materiał oczywiście. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.